No widzowie, po tylu latach, jakieś dziesięć miesięcy temu, właśnie mi się udało przyjść do szkoły i myślę, że nikt mnie nie przyłapie na razie. To jest Orlik, na który, takie boisko, którym ja trenuję. Już nie trenuję, bo są wakacje. <laughs> Ja jestem kamerzysta. A i sobie właśnie idę. Nikogo dzisiaj nie ma, więc mogę sobie odpocząć. Jak mnie ktoś przyłapie, to ja nie wiem. Wtedy będę nagrywany, że jestem włamywaczem. No właśnie. A co jeśli inni nie przychodzą dlatego, że ich przyłapali? Ja muszę iść tędy. Czekajcie. Ale fajna szkoła, zajebista. Jak ktoś mnie przyłapie, to ja przestanę kręcić od razu film, no bo wiecie. Pamiętam, gdy się włamywałem z kolegą. O, boisko od koszykówki. Kuzyn mi już wyjaśniał, co to znaczy. Yy, znaczy pole trumny. Bo to ja wiem, co to pole trumny, bo mi kuzyn mówił. O. Nie ma nikogo. Jestem taki skoncentrowany. O! Jestem tutaj właśnie. Jest taki o plac, tutaj można się pohuśtać, wszystko można porobić. Coś jeszcze będę. Na razie ptaki uciekają, nie wiem dlaczego. Dobra widzowie. Idę. Wiem, że tu dużo wyświetleń nie będzie. Nie wiem, gdzie tu pójść. Mogą mnie tu zauważyć. A tutaj wygląda moja szkoła. Tak szybko pokażę.
Z tamtej strony lepiej wygląda. Naprawdę wam mówię. Yy, Franek, jak chcesz iść do szkoły, to przylatuj tutaj. Chodź. Będę tu cały czas w tej szkole, więc przyjdź tutaj. Hmm. O jacie. Dobra, widzowie. Nara.